Ojcze Niebieski, stoję na progu nocy. Przychodzę przed Ciebie z pokornym i skruszonym sercem, szukając pocieszenia w Twojej wiecznej obecności. W ciszy tego wieczoru zatrzymuję się, by zastanowić się nad dniem, który minął, chwilami radości i śmiechu, wyzwaniami i wyciągniętymi lekcjami, a nawet cichymi zmaganiami, które często pozostają niezauważone. Dziękuję Ci, Panie, że prowadziłeś mnie przez każdy krok, za to, że byłeś moją tarczą w chwilach strachu i za to, że rozpalałeś nadzieję, gdy mój duch się chwiał. Przyznaję, drogi Boże, że dzisiaj w pewnych kwestiach zawiodłem. W ciszy tej nocy proszę o Twoje przebaczenie za każdy fałszywy krok, każde ostre słowo wypowiedziane w pośpiechu i każdą chwilę, w której nie potrafię okazać miłości i współczucia, którymi tak hojnie mnie obdarzyłeś. Oczyść moje serce, Panie, i przywróć mnie swoją bezgraniczną łaską, abym mógł jutro wstać, odnowiony i silniejszy w wierze. Niech Twoje miłosierdzie mnie obmyje, rozpuszczając ciężary winy i żalu. Niech obudzę się z duchem rozjaśnionym Twoją nieskończoną miłością. Gdy przygotowuję się do odpoczynku, składam moje zmartwienia i lęki w Twoje potężne ręce. Niepewność jutra i ciężar dzisiejszych kłopotów wydają się mniej przytłaczające, wiedząc, że Ty masz kontrolę. Powierzam Ci swój umysł i duszę, modląc się, aby Twój spokój ponad wszelkim ludzkim zrozumieniem ukołysał mnie. Przez noc strzeż moich myśli przed rozpaczą i ciemnością, zastępując je odbiciami Twojej wiecznej dobroci i obietnicy nowego świtu. Niech Twoje boskie światło prowadzi moje sny i odmładza mojego ducha. Gdy śpię w tym cichym czasie, zanim śpi, wznoszę również modlitwy za tych, którzy potrzebują Twojego pocieszenia. Przytul tych, których obciąża samotność, smutek lub trudności. Proszę Cię, abyś zesłał swoich aniołów, aby ich chronili i pocieszali. Niech poczują ciepło Twojej miłości i pewność, że nigdy nie są sami w swoich zmaganiach. Pozwól, aby Twoja uzdrawiająca obecność dotarła do złamane serce i przywróciła nadzieję tam, gdzie została osłabiona przez życiowe próby. Panie, dziękuję Ci za liczne błogosławieństwa tego dnia, małe akty dobroci, lekcje wyciągnięte zarówno z radości, jak i smutku, oraz za niezachwiane wsparcie Twojej miłości, która towarzyszy mi w każdej chwili. Gdy zamykam oczy, oddaję Ci każdy strach i każdy ciężar, pewien, że Twoja łaska bezpiecznie zaprowadzi mnie w nowy dzień. Napełnij moje serce wdzięcznością i pokojem, a mój sen będzie głęboki i regenerujący. Niech gwiazdy nad nami będą przypomnieniem Twojej nieustannej czujności, a delikatne szepty nocy zaniosą moje modlitwy do Twojego tronu. Dziś wieczorem odpoczywam, drogi Boże, w pocieszeniu Twojej kochającej opieki, ufając, że jutro przyniesie obietnicę Twojego przewodnictwa i niekończącego się miłosierdzia w imię Jezusa. Proszę. Amen.